Zagrożenie dla alianckich konwojów oraz ich eskort. U-boty. Robert Cook był telegrafistą na brytyjskim okręcie Wanderer, a Rudi Tepfer był inżynierem na pokładzie niemieckiej łodzi podwodnej. Opowieści frontowe. Wojna U-botów. trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Brytyjski statek pasażerski Athenia zostaje storpedowany przez niemieckiego U-bota i tonie na północ od wybrzeży Irlandii. stu dwunastu pasażerów traci życie. Choć druga wojna światowa dopiero się zaczyna, U-boty już są postrachem Atlantyku. Marynarka niemiecka nie może się równać z brytyjską, dlatego Unterseeboot staje się najbardziej wydajną bronią w wojnie morskiej. Anglia to kraj wyspiarski uzależniony od morskich szlaków handlowych. Niemieckie dowództwo sądzi, że odcięcie dostaw zmusi Brytyjczyków do poddania się. To zadanie dla U-botów. Admiralicja brytyjska podejmuje natychmiastowe działania. Powstają nowe urządzenia wykrywające, a konwoje są eskortowane. Robert Cook jest telegrafistą na okręcie eskorty.
The sole purpose of the ship was a long-distance escort.
Nasz okręt był długodystansowym okrętem eskortującym.
It was originally built as a destroyer, and um, they were converted uh, to become long-distance escort uh, with a lot of anti-submarine gear on board solely to fight U-boats.
Było to jego jedyne zadanie, choć został zbudowany jako niszczyciel. Na pokładzie było mnóstwo sprzętu do zwalczania łodzi podwodnych. Gdy w morze ruszało wiele statków, eskorta ustawiała się w pobliżu, a także tworzyła tak zwany ekran. Były to bardziej oddalone okręty osłaniające konwój ze wszystkich stron.
The, the problem really with uh, convoy work was that your speed was the slowest ship in the convoy.
Najgorsze w pracy z konwojami było to, że musieliśmy płynąć najwolniej.
And often that was something like seven knots, you know, really slow.
Robiliśmy czasami jedynie siedem węzłów i w takim tempie trzeba było pokonywać olbrzymie odległości.
You had to tread a very fair line, often at a slow pace. So that's why sometimes you were at sea for quite a while.
Rejs trwał bardzo długo.
So you were sort of sitting there waiting to be picked off almost.
Dosłownie czekaliśmy, aż łodzie podwodne nas namierzą.
Well, you've got the, this equipment on board, which uh, you've got guys sitting there listening with earphones on, and they used to say these fellas were ping happy because they used to sit there all day long and hear ping, ping, ping.
Mieliśmy mnóstwo sprzętu. Prowadzący nasłuch marynarze siedzieli ze słuchawkami na uszach. Ciągle słyszeli jednostajne sygnały.
Then if submarines were detected, then you'd be called to action stations.
Gdy wykrywali łódź podwodną, załoga była wzywana na stanowiska bojowe.
And then then it depends on what action the skipper decided to take.
Potem wszystko zależało od kapitana. Rudi Töpfer jest inżynierem na niemieckim U-bocie.
We were on edge during that long process of attacking a convoy.
Atak na konwój był bardzo długim procesem.
That took a long time.
Najpierw musieliśmy zająć stanowisko przed konwojem.
First of all, we had to uh, get in position in front of the convoy.
Trwało to godzinami.
That took hours. Even if we were in position, it took time to calculate, adjust, and gather the information so that the torpedo would run correctly.
Potem trzeba było wszystko obliczyć i dostosować pozycję okrętu tak, by torpeda trafiła w cel.
Just to get in position took hours.
Po zajęciu odpowiedniej pozycji, co trwało wiele godzin, odpalenie torpedy zajmowało kolejnych dwadzieścia minut.
And once we were in position, it took another twenty minutes before we were ready to fire the torpedo. Once the torpedo was fired, we counted the seconds, and everyone was listening.
Potem liczyliśmy sekundy i nasłuchiwaliśmy.
Then all of a sudden we heard an explosion.
Nagle słyszeliśmy wybuch
Then the tension was released.
i atmosfera rozluźniała się. Luftwaffe również zbiera krwawe żniwa, atakując zbliżające się do Anglii konwoje. Niemcy opracowali inteligentne bomby. Można powiedzieć, że były to pierwsze elektronicznie sterowane bomby. Gdy statek zmieniał kurs, one leciały za nim. Na szczęście bombą można było sterować tylko do pewnej wysokości. Jeśli zachowywało się czujność i szybko reagowało, można się było czuć bezpiecznie.
Do lata tysiąc dziewięćset czterdziestego roku ataki niemieckich bombowców zmieniają kanał angielski w cmentarzysko statków. U-boty w ciągu tych dziesięciu miesięcy zatapiają ponad czterysta brytyjskich i neutralnych jednostek o łącznej wyporności miliona ton. Do grudnia U-boty niszczą kolejnych trzysta statków.
They would attack you with torpedoes, and some hit and some miss, but you'd lose one or two ships.
Atakowano nas torpedami. Niektóre trafiały, inne nie. Zawsze traciło się parę statków.
We were not hit. We had one or two close ones.
Nas nigdy nie trafili, choć parę razy było blisko.
We watched a torpedo go right down alongside.
Jedna torpeda przepłynęła wzdłuż burty. Po ataku należy zlokalizować i uratować rozbitków.
We went alongside and uh, lowered a net over the side of the ship so that they could clamber up.
Na burcie wywieszaliśmy sieć, po której można się było wspinać, albo opuszczaliśmy szalupę, by pomóc rozbitkom.
Or we lowered a boat and helped them in, and they came up.
After we sunk uh, another ship, usually they got all in the lifeboats.
Kiedy zatapialiśmy statek, zwykle załoga ratowała się na szalupach.
Then we submerged our first occupant to still use our periscope.
My zanurzaliśmy się na dziesięć metrów. To głębokość peryskopowa.
But we were always ready to go down to a hundred and more meters or three hundred feet and more, because there we were pretty safe.
Zawsze byliśmy gotowi do zanurzenia na bezpieczną głębokość stu metrów. Na początku czterdziestego pierwszego roku sztormy na Atlantyku zmniejszają ilość ataków ubotów. Ale Hitler chce wznowić działania na wiosnę. Nie rzuca słów na wiatr. Niemcy produkują dziesięć łodzi podwodnych miesięcznie. Typ siedem to łódź o wyporności siedmiuset ton z dwunastoma torpedami, czterdziestoma dwoma członkami załogi i zasięgiem sześciu i pół tysiąca mil morskich.
My U-boat was a class seven C boat, seven hundred fifty tons, and was an attack boat.
Mój okręt był ubotem klasy siedem C o wyporności siedmiuset pięćdziesięciu ton.
And we built it during the war, six hundred.
sześćset takich łodzi wyprodukowano w czasie wojny.
The skipper and I, as a chief engineering officer, the second in rank, we had our own berth.
Byłem głównym mechanikiem, a więc najstarszym oficerem po kapitanie.
All the rest, all the petty officers and mates, and, and they had to share a berth, which worked fine because they had to go to their watches, which were some usually four, sometimes they were six and eight hours watches when nothing was done.
My dwaj mieliśmy własne koje. Pozostali musieli dzielić się z innymi. Nie było z tym problemu, bo każdy po kolei obejmował wachtę. Wachta trwała zwykle cztery, a czasami sześć lub osiem godzin.
And usually the life on board was boring because nothing happened.
Gdy nic się nie działo, życie na pokładzie było nudne. Czekaliśmy na odpowiedni moment.
We waited till we could get in action.
Konwój musiał się do nas zbliżyć.
And we had to wait till the convoys approached us.
Po wynurzeniu na wieżę wychodziły cztery osoby. Oficer wachtowy miał dziewięćdziesięciostopniowe pole obserwacji po prawej stronie. Pozostali mieli swoje odcinki. Spoglądali na horyzont. Przez peryskop morze ogląda tylko jeden człowiek, a zasięg peryskopu to dwie do czterech mil.
Whenever we were near a convoy or saw a single ship, it was not boring anymore.
Po wypatrzeniu statku lub konwoju nuda się kończyła. Niektórzy twierdzą, że po zatopieniu statku krzyczeliśmy hurra, hurra.
Some people say that when we sank a ship, we would yell, hurrah, hurrah.
Nic podobnego.
This did not happen. We were anxious to get out of the area quickly because we knew the ship had sent a signal.
Musieliśmy szybko uciekać, bo trafiony statek wysyłał ostrzeżenie.
We had to leave quickly and save our own skins.
Trzeba było się ratować.
We felt sorry for those poor people who were on that sinking ship.
Było nam żal załóg zatopionych statków.
Usually, we waited until the crew and the ship went into their lifeboats.
Zwykle czekaliśmy, aż wszyscy wsiądą do szalup.
We always thought that we, we, we are the next one to be sunk.
Zawsze mieliśmy świadomość, że my możemy zatonąć w następnej kolejności.
Nobody celebrated.
Nikt nie świętował.
When we sunk a ship, it relieved our tensions.
Po zatopieniu statku czuliśmy ulgę.
When we uh, found a single ship, we even made sure and signaled and we told them to abandon ship and gave them time to go into the lifeboats.
Gdy znajdowaliśmy jedną jednostkę, ostrzegaliśmy ją i nakazywaliśmy opuszczenie pokładu. Dawaliśmy załodze czas na opuszczenie szalup. Niemiecką flotą podwodną dowodzi admirał Karl Dönitz. Nakazuje rozszerzenie obszaru poszukiwania w miarę rozwoju systemów obronnych, opracowuje taktykę wilczych stad.
The first boat which saw the convoy was not permitted to attack because that boat could have lost the convoy.
Pierwszy okręt, który wypatrzył konwój, miał zakaz atakowania. Musiał czekać na kolejne uboty.
They had to wait till another submarine and another U-boat came, and another and another. We were in a long line going every day twelve hours south and twelve hours north, so that could cause the convoy.
Ustawialiśmy się w linii i płynęliśmy niekiedy po kilkanaście godzin na północ lub południe. Gdy zebrało się kilka łodzi podwodnych,
Uh, when there were three, four U-boats in, then we waited for nightfall.
czekaliśmy na zapadnięcie nocy.
The early days of the war, we lost thousands of tons of shipping coming over from the States.
Na początku wojny straciliśmy tysiące ton ładunku przysyłanego z U S A.
It was a very, very serious situation.
Sytuacja była poważna.
Generally speaking, they, they would sort of surround, try and get around the convoy and attack from all around, uh, rather than just one spot.
Niemcy otaczali konwój i atakowali ze wszystkich stron. Gdy zostaliśmy namierzeni, musieliśmy się mieć na baczności.
But once they found you, you had to be alert all round the convoy.
They would try and uh, attack them and keep them at bay.
Próbowaliśmy atakować uboty, trzymać je na odległość.
They could circle the convoy and, and you know, pick a few ships off. In the early part of the war, as I say, that was easy pickings for them.
Niemcy z kolei okrążali konwój i wybierali cel.
They, they destroyed a tremendous amount of ships.
Na początku wojny była to dla nich łatwa zdobycz. Zniszczyli wiele jednostek. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego uboty zatapiają kolejne pięćset statków. Giną tysiące osób. Miliony ton ładunku zostają stracone. Straty Niemców to jedynie trzydzieści pięć ubotów. Niemcy uważają, by nie atakować statków pod banderą U S A.
We didn't want to have the United States involved.
Nie chcieliśmy wojny z U S A.
We had war enough in Europe.
Mieliśmy dosyć wrogów. W grudniu czterdziestego pierwszego roku Japończycy atakują Pearl Harbor. Cztery dni później Niemcy wypowiadają wojnę U S A. Wojna ubotów wkracza w nową fazę.
Oryginalna, wielka przeprowadzka, od której wszystko się zaczęło. Wielkie przeprowadzki, świątynie starożytnego Egiptu. Dzisiaj o dwudziestej drugiej.
No to jazda.
Poprosiliśmy Richarda Hammonda, żeby zbadał, skąd czerpano inspirację do stworzenia cudów inżynierii.
Tak ma właśnie być.
I pokazał nam to.
To dzięki klatce na ptaki i sprytnemu pomysłowi powstała ta pokraczna wieża. Bardzo mądre. Fakt. Podróż windą dziewięć minut w dół załatwi nam sprawę. Zrobimy akrobację w największym samolocie świata.
Tajemnice powiązań inżynieryjnych w środę o dwudziestej pierwszej.
Jak jest się psem, to chce się bez przerwy coś gryźć, podgryzać, żuć i przeżuwać. My to rozumiemy. Dlatego nowe Pedigree ma dwadzieścia procent więcej miękkich, mięsnych kawałków. Specjalnie dla miłośników żucia. Wiemy, co lubią psy.
Normalnie ten fotel kosztowałby tyle. Tyle, gdy zrezygnujemy z drogich pośredników. Tyle, gdy spakujemy go w płaskie paczki, by zmniejszyć koszty magazynowania. A tyle, gdy zrezygnujemy z miękkiej tapicerki. Ale nie zrobimy tego, bo nasze meble muszą być i ładne, i wygodne. Mamy bzika na punkcie obniżania cen, dlatego w tym roku znów obniżyliśmy ceny setek produktów. Nowy katalog IKEA. Wkrótce w Twoim domu. To samochód, a to pożar, a to kradzież. Ale kierowca się nie martwi, bo wykupił w AXA za dwieście osiemdziesiąt dwa złote O C razem z ubezpieczeniem od utraty samochodu w wyniku pożaru i kradzieży. Zadzwoń dziewięć pięć dwa dwa AXA Ubezpieczenia.
Każdego dnia tracę witaminy i minerały, dlatego codziennie biorę Centrum.
Centrum to zbalansowana formuła opracowana w oparciu o najnowsze osiągnięcia naukowe. Kompletne źródło wszystkich witamin i minerałów, których potrzebujesz każdego dnia.
Centrum to mój najlepszy sposób, aby chronić zdrowie.
Centrum. Kompletne od A do Z. Suplement diety.
Lion radzi, nie siedź w domu. Teraz nowy, mocno orzechowy Lion Peanut.
Wow, Colgate trzysta sześćdziesiąt Deep Clean z niebieskimi włóknami Slim Tip. Tak? Czyści dokładniej całą jamę ustną.
Colgate trzysta sześćdziesiąt z włóknami Slim Tip usuwa bakterie z zębów, języka, policzków i dziąseł dla pełnej higieny jamy ustnej. Colgate. Szczoteczki najczęściej polecane przez polskich dentystów.
Jeszcze przed przystąpieniem do wojny w U S A buduje się coraz więcej statków. Jednak mimo wysiłku całego kraju niemieckie uboty niszczą flotę handlową szybciej niż można ją zastąpić. Najbardziej atrakcyjnym celem są samotne tankowce na szlakach morskich u północnych wybrzeży U S A. Admirał Dönitz chwali się, że dzięki jego łodziom podwodnym niekiedy całe miasta mogą oglądać płonące tankowce. Na wiosnę czterdziestego drugiego roku przybrzeżny system konwojów jest w pełni sprawny. Osłona powietrzna oraz inne środki obronne zmuszają boty do wycofania się na północny i środkowy Atlantyk. Statki handlowe są eskortowane w dokładnie rozstawionych formacjach, uwzględniających prędkość najpowolniejszej jednostki. Zygzakujący szlak dodatkowo wydłuża podróż. W nocy statki są zaciemnione i zachowują ciszę radiową. Pozostaje ryzyko kolizji. Pogoda jest kolejnym wrogiem konwojów. Nieprzewidywalny Atlantyk sieje zniszczenie tak samo jak uboty.
Just the weather alone was difficult for um, a ship of our age because the, you, you had no control over it, no control over it.
Sama pogoda była trudna dla naszego starego okrętu. Traciliśmy nad nim panowanie.
And you had your lifeboat, which was wooden, and your ship's motorboat was smashed to pieces.
Mieliśmy drewniane szalupy, które w czasie sztormu były niszczone.
You could, you know, just smashed by the force of the storm.
Po prostu rozpadały się na kawałki.
Generally, you kept radio silence because they, otherwise they could detect you.
Zachowywaliśmy ciszę radiową, by uniknąć wykrycia.
Most of the communications at sea uh, between the convoy was light.
Komunikowaliśmy się za pomocą sygnałów świetlnych.
Our skipper, before he uh, came aboard, he was in charge of an anti-submarine school.
Nasz kapitan, zanim wyruszył w morze, prowadził szkołę morską uczącą walki z łodziami podwodnymi.
And so he came aboard ship with a lot of expertise, and he was very good at it.
Miał bogate doświadczenie. Był bardzo dobry.
And uh, so we were fortunate, yes, we did.
Pod tym względem mieliśmy szczęście.
We, we, had, we scored one or two hits.
Zatopiliśmy parę ubotów.
When a ship gets closer to a submarine, it releases its depth charges.
Okręt, zbliżając się do łodzi podwodnej, zrzuca miny głębinowe.
It was terrible to be depth charged.
Atak minami głębinowymi był straszny.
When we were depth charged, the crew did not panic, but they got scared.
Załoga nie wpadała w panikę, ale każdy się bał.
I always gave orders to do things which were not directly necessary.
Wydawałem w takich sytuacjach rozkazy, by wykonywano niepotrzebne czynności.
They just kept the crew busy.
Dzięki temu każdy był czymś zajęty.
The depth charge exploded above us.
Wybuchające miny hałasowały, wstrząsały okrętem.
They would make a lot of noise, shake the U-boat, and maybe lights would go out, but they did not harm us.
Czasami gasło światło. Ale nic nam się nie stało.
Depth charges were deadly only when they exploded underneath the submarine.
Ładunek był groźny, jeśli wybuchał pod łodzią podwodną.
Invariably, once you have got a hit, you get some sort of evidence.
Po trafieniu zawsze ukazywały się jakieś ślady, dowody.
That's what you're looking for. You know, you're looking for oil or, or some debris come up where you scored a hit.
Patrzyliśmy, czy na powierzchnię nie wypływa ropa albo jakieś odpadki.
Obviously, there, there could be survivors.
Mogli się zdarzyć rozbitkowie. Niemcy byli sprytni.
Sometimes the Germans were pretty smart, and they have been known to let a person out who's the only survivor, the only one to get out.
Czasami wypuszczali jednego marynarza, który twierdził, że jest jedynym ocalałym. To był podstęp, po którym mieliśmy się wycofać, a Niemcy mogliby uciec.
It was done hoping that, you know, you, you fold up your tent and go away. You see, and leave, they get away.
Nasz kapitan musiał być sprytny, by rozpoznać kłamstwa.
The skipper had to be wise to all these things.
Americans and the British set their depth charges to explode at the depth that their submarines could dive, which was eighty meters, which is about two hundred fifty feet.
Amerykanie i Brytyjczycy nastawiali miny głębinowe na głębokość osiemdziesięciu metrów, na którą mogły schodzić ich okręty podwodne.
They didn't know that we could go deeper than that.
Nie wiedzieli, że my możemy zanurzać się głębiej.
We actually didn't know that either. We found out that at the beginning of the war.
My dowiedzieliśmy się tego na początku wojny.
It was very stressful when there was an alert or if we suddenly submerged.
To było stresujące. Kiedy rozlegał się dźwięk alarmu lub gdy trzeba się było nagle zanurzyć.
The boat had to maintain its weight.
Okręt musiał zachować wyporność, która równoważyła jego ciężar.
If we were too heavy, it sank down, and I, as a chief engineering officer, had to bring it up with a higher speed, bringing it dynamically upward until I Established the weight.
Jeśli byliśmy nadmiernie obciążeni, okręt tonął. Jako główny mechanik musiałem wtedy zarządzać awaryjne wynurzenie i zrównoważyć głębokość z ciężarem okrętu.
If the submarine was too light, it was difficult to cut through the surface in order to submerge.
Jeśli z kolei okręt był zbyt lekki, trudno było się zanurzyć.
If we submerged hundred fifty meters, that is four hundred fifty feet, early enough, we were safe.
Szybko osiągając głębokość stu pięćdziesięciu metrów, byliśmy bezpieczni. Czasami obawialiśmy się, że niszczyciel wróci.
Sometimes we would wonder if the destroyer would return.
Jeden niszczyciel nie stanowił wielkiego zagrożenia.
One destroyer dropping charges was not so bad, because it would leave after it got dark.
Po zmroku zwykle odpływał.
When a submarine was chased by two destroyers, and sometimes three or more, that was pretty much the end of the U-boat.
Kiedy U-bot został namierzony przez dwa lub więcej okrętów, to był jego koniec. Po tygodniach spędzonych na morzu w ciągłym stresie i tłoku, w porcie załoga czuje ulgę. Marynarze z powracających ubotów są bohaterami. Eskorty konwojów zostają wzmocnione dodatkowymi okrętami, nowymi materiałami wybuchowymi, ulepszonymi sonarami, urządzeniami wykrywającymi łodzie podwodne i torpedami. Mimo wszystko w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku uboty osiągają szczyt skuteczności. Zatapiają sto dziewięćdziesiąt statków alianckich. Niemcy również tracą w tym miesiącu najwięcej jak dotąd okrętów. W styczniu czterdziestego trzeciego roku Brytyjczycy wprowadzają nowy radar, operujący na częstotliwości niewykrywalnej dla Niemców. Uboty są wykrywane i atakowane dzień i noc. W czerwcu wprowadzone zostają nowe metody walki. To koniec dominacji ubotów.
It gradually got to rights, I suppose, from about nineteen forty-three, when the anti-submarine vessels started to get on top and the Germans were suffering more losses in their submarine fleet.
Od czterdziestego trzeciego roku sprawy przyjęły lepszy obrót, a Niemcy zaczęli ponosić większe straty.
Spośród dwustu trzydziestu pięciu łodzi podwodnych osiemdziesiąt cztery zostają zatopione w ciągu trzech miesięcy. Niemcy ponoszą większe straty i czynią coraz mniejsze szkody. Alianci wygrywają wojnę z ubotami.
Most of them got sunk, but many of them got scuttled and many of them got surrendered at the end of the war.
Wiele okrętów zatopiono, ale też wiele uciekło i poddało się pod koniec wojny.
So it was not that war every sub- submarine was sunk by enemy uh, action.
Nie wszystkie uboty zostały zniszczone. Robert Cook uczestniczył w akcji D-Day, a ostatnie dziewięć miesięcy wojny spędził we Włoszech. Rudi Töpfer trafił na front wschodni. Uciekł z niewoli w czasie odwrotu wojsk niemieckich. Rok czterdziesty trzeci był punktem zwrotnym w wojnie ubotów. Niemcy stracili przewagę, ale jeszcze przez wiele miesięcy oceany nie były bezpieczne. Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Filmowe Odeon Warszawa. Tekst Filip Zubczewski. Czytał Robert Samot.